Zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata 2023-2036 wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata 2023-2036. Projekt uchwały był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Pani skarbnik też wyjaśniała podczas poprzedniej dyskusji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzyma, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się i podnieść rękę. Poddaję wyniki głosowania w głosowaniu jawnym. Za podjęciem uchwały głosowało 18 radnych, przeciw 0, 3 radnych wstrzymało się od głosu i uchwała została podjęta.